Witajcie kochani w nowym vlogu.
Hej kochani,
Tym razem zabieramy Was na spacer do...
do Cytadeli Warszawskiej,
I będziecie mogli zobaczyć krótką zajawkę. Co prawda nie zwiedzimy całej Cytadeli.
bo jest za dużo i możecie sami tutaj przyjechać i sobie pooglądać, jakie to są piękne, historyczne miejsca.
Dokładnie, nie chcę, nie chcemy zdradzać wszystkiego, więc pokażemy taką małą zajawkę. Jeśli chodzi o takie bardziej historyczne rzeczy, to znajdziecie w artykule na blogu anrika i szafa gra kropka p l, także odwiedzajcie nas tam. A tutaj tylko takie smaczki zobaczycie z naszego spaceru po właśnie Cytadeli
Zapraszamy. Warszawskiej.
To jest ta słynna brama straceń, przez którą za chwilę będziemy przechodzić. Tak w całej okazałości się ona prezentuje. Piękne słońce dzisiaj jest w ogóle, tak swoją drogą. Teraz idziemy takimi podziemiami, takim tunelem. Jest to bardzo chłodnie, przyjemnie w ten upalny dzień. Ciekawe, co nas tutaj czeka. O, to jakie piękne kolumny. Bardzo lubię kolumny właśnie takie antyczne. No i tutaj jest jakaś droga, która będzie nas prowadziła dalej. A gdzie to za chwilę zobaczymy. Jest tu też jakaś galeria Brama Bielańska. Hmm, ciekawe. Spacerując po Cytadeli, znaleźliśmy taką karetkę więzienną, która była nazywana kibitką. I tu jest jeszcze właśnie jej nazwa.
I idziemy dalej. A tam jakiś plac budowy, coś się będzie budowało. A tam Antoni w oddali. Słuchajcie, pogodę to my dzisiaj normalnie mamy jak na zamówienie. Jest tak gorąco, upalne lato, no po prostu można się opalać. Jest naprawdę, aż chce się spacerować, wiecie, w takie pogody. Bo tego chłodnego, tej chłodnej wiosny to już mieliśmy wszyscy pewnie serdecznie dość. Więc słońce zawitało, więc pewnie wszystkim Wam humory dopisują, tak jak i nam. Ja teraz pędzę, aby dogonić Antka. Tak. Wszystko kwitnie, patrzcie, jak tu jest zielono. Z tyłu takie mury piękne. Po prostu to jest przepięknie. A jeśli chcecie takich więcej smaczków historycznych, co, jak, gdzie, kiedy, po co i na co, to na blogu jest post obszerny o Cytadeli Warszawskiej. Wystarczy wejść na w w w kropka anrika i szafa gra kropka p l, tam w zakładkę podróże, bądź na stronie głównej też jest ten post. No i przeczytacie o tej właśnie Cytadeli Warszawskiej. Zapraszamy na spacer po warszawskiej
Cytadeli.
Zapraszamy Was na spacer po
Warszawskiej Cytadeli.
przepiękne choinki, jakie kocham takie świerki. My będziemy mieli właśnie w przyszłości dom wśród sosen i takich wysokich świerków. Będzie magicznie, będzie pięknie. Jesteśmy w niebie, słuchajcie. Znaleźliśmy taki jakiś fort opuszczony. Nie wiemy, co tu jest, ale jak Antek wygląda.
Strasznie, jakby tam były jakieś podziemne, jakieś przejścia podziemne. Nie wiem, czy tu ludzi przytrzymywano też, czy coś się tam działo.
Patrzcie.
Tam są przejścia jakieś tam w środku tej dziurze, ale ona nie naprawdę.
Ja tam nie wejdę, bo się boję. Tu jakieś opuszczone bunkry obite starym dywanem. Piękne drzewa tu są, jest pięknie zielono.
Siedzimy, kochani, i odpoczywamy przed kolejnym, na ławeczce, przed kolejnym spacerem na Cytadeli.
Na ławeczce.
Piękna pogoda dziś dopisuje.
Dokładnie. Powracamy do tamtej bramy, przy której żeśmy byli, do bramy straceń.
Dokładnie, jeszcze tam pochodzimy, może coś znajdziemy ładnego. A tam jest plac budowy nowego muzeum, Muzeum Polski. Tam właśnie powstaje na tym dużym placu budowy. Dziękujemy, że zostaliście z nami do końca i obejrzeliście cały nasz spacer po warszawskiej Cytadeli. Jeśli się Wam ten odcinek podobał, to wiecie, co robić.
Komentarz, subskrypcja i łapka w górę.
To wszystko mile widziane. Dzięki za dziś i zapraszamy Was do kolejnego naszego vlogu podróżniczego. Pa, pa!
Hej.